Jadę właśnie do sklepu. A na tym filmie wyglądam jak jakiś dziad. Muszę się ogolić. Mam już naprawdę dużą, długą brodę. Trochę odśnieżałem samochód. Jeszcze jest trochę śniegu, ale nie mam dobrej szczotki, więc tak to wygląda. Na szczęście przednia szyba w każdym Fordzie jest podgrzewana, więc nic nie muszę zrobić. Samo się rozmrozi. Tego zawsze mi brakowało w aucie, jak miałem inne auto niż Ford. To, że jednak ta przednia szyba zimą się przydaje, podgrzewana. Jadę do sklepu teraz. Jest piątek, godzina dziesiąta za pięć. Szybkie zakupy. Trochę poogarniamy. Mamy misję. Teraz będziemy usypiać, usypiać Polę, tak żeby ona sama zasypiała bez żadnego cycka, bez żadnych innych gadżetów w łóżeczku, a nie przy cycku, nie przy e, smoczku. Już od smoczka się odzwyczaiła od dwóch dni, także zobaczymy, jak teraz to wszystko będzie szło. Także ciężki czas idzie według tego e, e-booka. Przez pierwsze dwie trzy doby będzie mocny płacz, więc współczuję naszym sąsiadom, ale z drugiej strony moja sąsiadka e, cały czas harczy, kaszle, e, więc ona jest głośniejsza niż moje, e, niż moja córeczka. Dla nas jest to taka sytuacja nowa, że Pola będzie musiała trochę się nauczyć pewnych rzeczy, więc, więc nam, nam, nam będzie najciężej. Ja jeszcze chwilę posiedzę sobie w aucie i się to wszystko porozmraża i jadę do sklepu.
No i po zakupach szybko wracam do domciu i będę leciał do pracy. Także na spokojnie sobie tutaj już dzisiaj coś poćwiczę sobie. Także zobaczymy. Jak widzieliście, trochę większe zrobiłem zakupy z tego względu, że teraz chodzimy raz w tygodniu, nie, nie dochodzimy w, w ciągu tygodnia na jakieś tam mini zakupy, bo jakby pogoda nie pozwala na to, a Ola nie będzie teraz wychodzić przez to, że tego e-booka czytaliśmy i tam jest napisane odnośnie tego, że nie chodzić na jakiś dwór z małą z tego względu, żeby ona zasypiała w łóżeczku, a nie w jakichś tam gondolach czy w skrupie, także musimy teraz sobie odpuścić, ale i tak dobrze, bo teraz jest taki czas, że minus osiem, minus siedem odczuwalna, mrozi strasznie. Ręce mam normalnie całe czerwone. Jak będę miał tylko krem pod ręką, to sobie nakremuję, no bo takie suche są te ręce. Także trochę większe zakupy zrobiłem i następne dopiero w przyszły, przyszły weekend. No i była promocja na mascarpone. Najlepsze jest to, że zawsze kosztowało euro dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz euro, y, a teraz dwa euro dziewiętnaście mascarpone, ta sama pojemność oczywiście, ale było, była promocja piętnaście procent, także kupiłem trochę więcej sztuk, chyba z dziesięć. Widziałem, że do połowy, do połowy marca jest termin, także na spokojnie mi to wszystko wystarczy.
Jest ten, ładniejsza. Tak, teraz dwa miejsca, a nawet trzy. Tu jest na pół siedząco. Nie?
Kolejny dzień, niedziela. Dzisiaj spacerek, jest trochę ładniejsza pogoda niż wczoraj. Przynajmniej się zapowiada tak lepiej troszkę. Zaraz przyjdzie Ola z, Ola z Polą, ale najpierw chciałem rozgrzać auto, żeby było zim, żeby było tak w miarę ciepło. I ja korzystam sobie z tego, z tego kubka. Bardzo fajna sprawa, bardzo dobrze trzyma ciepło, aż nawet za dobrze. Jak jest pełen kubek gorącej wody i nic nie odpije, to o ósmej powiedzmy, jak wleję do niego, to nawet koło szesnastej, siedemnastej jest dalej ciepła, gorąca powie-, powiedziałbym. Także zobaczymy, gdzie się jeszcze dzisiaj wybierzemy, ale wydaje mi się, że dzisiaj jedziemy gdzieś przez Hamburg, bo wczoraj byliśmy w scharbeutz, nad morzem, nad Bałtykiem. Teraz siedzę z tyłu, czekam na Polę, Polcie i Olę, bo y, jutro Ola jedzie do lekarza na badania po prostu takie rutynowe, wiadomo, trzeba się badać. I teraz stwierdziła, że może się przejedzie autem po mieście, bo nie wiem, czy w tym roku już jeździła, teraz połowa lutego. Czy od dwóch miesięcy w ogóle, trzech miesięcy jeździła autem, więc też tak lepiej, żeby się trochę przyzwyczaiła do jazdy. No i przy okazji ja sobie posiedzę tutaj z Polcią z tyłu, tylko właśnie czekamy, czekam na, na dziewczyny, więc zjem sobie batonika.
Chciałam parę zmienić, nie? Trzy pasy.
Mhm.
A to on tylko tak ci pokazuje? Pomijam tak.
Spróbuję tam mojego wysunąć.
Oni, oni szukają, ale w ogóle.
No. No. My już wracamy. Byliśmy w Primarku na małych zakupach i Polcia sobie śpi tutaj. Także trzeba korzystać. Zapomniałem biletu do skasowania tego, więc musiałem iść do samochodu poszukać. Się okazało, że gdzieś tam między siedzeniem leżał, więc się wróciłem szybko. Na szczęście było, bo tak to mielibyśmy trochę kasy do zapłaty, bo to nie wiem ile, dwie dychy kosztuje za utratę biletu. Także na szczęście się znalazł. I teraz idę do automatu z powrotem zapłacić, także taki mała, taka mała przygoda. Ja się trochę zestresowałem, jak wszedłem do samochodu, a tam nie było biletu nigdzie. My już byliśmy na zakupach, ale przy okazji też zahaczyliśmy Rewę, więc pokażę Wam, co mi się udało kupić. Pączki świeże. Tam jest zawsze taka budka. Teraz była informacja, że jest do pierwszego marca ta budka, więc musieliśmy kupić. No i takie podstawowe zakupy. Będziemy pizzę robić, więc pieczarki, jakieś pomidorki, chlebek. Też rzadko teraz jemy chleb, ale fajne jest w Rewe, To, że można kupić kajzerki do, do pieczenia. Ja zawsze podgrzewam sobie w tym airfryerze i są naprawdę mega, bo piecze się w momencie, kiedy się naprawdę chce zjeść, a nie po prostu na zapas się kupuje, więc to jest plus. To jest jakaś szynka do pizzy. Więc tego nie będę Wam pokazywał, ale ja sobie teraz zrobię kanapki, zanim zrobimy obiad, bo trochę już głodni jesteśmy. Pączki Wam pokażę. Teraz Wam pokażę tylko tak. Z różą, Berliner taki zwykły i nie wiem, co tam jeszcze. Ale nam chyba jednego nadgryzionego sprzedali. Jest tłusty czwartek, nie wiem, czy będzie mnie słychać. W Polsce oczywiście, w Niemczech raczej wątpię, że jest coś takiego, ale idę po pączki. Jest tutaj też na Bierstedt w Hamburgu. Jest polski sklep, więc zajdę zobaczyć, czy są w polskim sklepie, a jak nie, to w Bierstedt jest na sto procent taka budka, fajne pączki są, także żeby chociaż dla zasady kupić. Dobra, byłem w polskim sklepie i zapłaciłem dziesięć euro dwadzieścia centów. Kupiłem cztery pączki z różą, więc mam nadzieję, że będą w miarę świeże. Te tutaj, które kupujemy w Bierstedt, w tym centrum handlowym, są na bieżąco robione, więc też zupełnie inny smak. Są świeże, ale zobaczymy. Wziąłem tylko cztery, chciałem się jeszcze wybrać do sklepu, tam do tego właśnie centrum, ale stwierdziłem, że ostatnio się wziąłem trochę za siebie, żeby poćwiczyć. Koniec lutego, od marca mam siłownię odblokowaną, więc chciałem sobie trochę wrócić do formy, zanim zacznę ćwiczyć na siłowni, więc stwierdziłem, że te cztery, cztery pączki nam chyba wystarczą. Teraz jadę do domu, może z jakąś kawką i sobie tak zjemy.